Jak zbudować swoje biznesowe schody sukcesu? Tego dowiecie się w tym materiale. Cześć, nazywam się Mirosław Wróbel, prowadzę kanał Biznes to my. Kanał, który uczy i pokazuje, jak prowadzić swój własny biznes. Cześć, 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 witam Was. Witam, znowu się cieszę, że znowu mnie oglądacie. Fajnie, cieszę się bardzo, bo jeśli tu jesteś, to ja wiem, że potrzebujesz wiedzy, że potrzebujesz czegoś, co Cię zmotywuje, co zrobić coś, co osiągniesz swój fantastyczny, swój własny, własnie wypracowany sukces. Obojętnie, czy to jest sukces biznesu, czy sukces prywatny, będzie to Twój sukces pod warunkiem, że będziesz zastanawiał się i robił to, o czym ja mówię. Czyli najpierw wchłoniesz wiedzę, przemyślisz, zastosujesz, działasz. I dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o moich schodach sukcesu, o moim biznesowym schodach sukcesu. Oczywiście jest różnica, można mieć schody prywatnego, każdy ma swoje marzenia i te schody cały czas ktoś ma. Ja, prowadząc kanał Biznes to my, mówię o moim pomyśle, jak Wam pokazać biznesowe schody sukcesu, prowadzące do lepszego statusu społecznego, gdzie, jak pamiętamy, a za każdym razem postaram się przypomnieć, osiągniecie bogactwo, zdrowie i uwaga, fantastyczne relacje z nowymi ludźmi. I ten sukces pozwoli Wam zapłacić każde rachunki i pozwoli spełnić absolutnie każde marzenie. Mam nadzieję, że Wam się to uda i wierzę w Was, że jeśli zacząłeś, zaczęłaś, dojdziesz do celu. Dziś proponuję co? Uwaga, schody! Rysujemy schody, ale te schody są jakie zbudowane. Pamiętacie, jeśli budujecie dom, to one są na jakimś fundamencie, prawda? <clears throat> Każdy dom, jeśli się buduje, musi mieć fundament, a moje schody też mają taki fajny jakiś fundament. Co tym fundamentem jest? Słuchajcie, fundamentem jest czas. Czas. Nawet oglądając teraz, płynie jakiś czas. I ja proponuję, żebyście to zrozumieli. Jak to działa?
To jest czas nieokreślony. Każdy ma określoną ilość czasu swojego życia, więc zastanów się, w którym miejscu jesteś i jak daleko chcesz dojść. Ale ja zakładam, że jeśli zaczynasz, chcesz prowadzić swój biznes albo go prowadzisz, działa to podobnie na tej samej zasadzie. To jest mój model biznesu, nazywam to biznesowe schody sukcesu i zauważcie, co się dzieje. Jesteśmy w tym miejscu. Jesteśmy w tym miejscu i budujemy pierwszy schodek. O, tak go zaznaczmy. Co to jest? To jest czas, kiedy podejmujecie naukę. Inaczej, najpierw podejmujecie decyzję na to, że w ogóle zaczynacie coś działać. I na to składają się w sumie trzy punkty. Trzeba podjąć decyzję. Mam tu podpowiedź sobie, napisałem: szkoła, kurs, praktyka, opracowanie planu biznesu. W tym etapie tego czasu, tu, który jest X-em, nie znam, ile czasu Wam to zajmie, ale najważniejsze jest, że nie robiąc nic, wchodzisz na pierwszy stopień, kiedy podjęliście decyzję, zaczynacie się uczyć i opracowujecie swój biznes, czyli zaczynacie coś działać koło tego. Nawet rozpoczęcie w postaci otwarcia tej działalności gospodarczej, to już jest właśnie to. To jest ten pierwszy krok. Później rysujemy dalej. Ja narysuję to w innych kolorach, żeby to było jakoś wyraźnie. Następny schodek, też w X-ie, następny schodek też, żeby było. I ostatni mamy kolejny schodek. O, słuchajcie. Ja nazwałem sobie to każdy ten schodek po swojemu. Zróbmy to ten czarny, nie wiem jakim kolorem to napisałem, ale zróbmy to czarny na czarnym. Nauka, rozwój, wiedza. Nauka, rozwój, wiedza. Słuchajcie, ja zaczynając biznes też musiałem się uczyć. Żeby prowadzić ten biznes, musiałem się nauczyć absolutnie wszystkiego. Jak zacząć handlować, jak otworzyć firmę, poznać podstawy rachunkowości, poznać podstawy wielu działań biznesowych, nauczyć się współpracować z partnerami biznesowymi, rozmawiać, planować wiele, wiele różnych zagadnień.
I to uważam, to jest ten czas tutaj, w tym miejscu, kiedy to robicie. Dokładnie ten czas, on może być krótki, duży, nieważny, jest jakiś. Nawet jeśli dzisiaj podjęliście decyzję, teraz, w tej chwili, now, że będziesz działać, to już biegnie czas. I to jest to. Oglądając ten materiał, też się uczysz, nabierasz wiedzy, motywacji po to, żeby przejść do następnego schodka. Ja go nazywam rozwój. Rozwój. Co to znaczy, jeśli chodzi o rozwój? W punkcikach sobie zapisałem, bo mi jest łatwiej, bo wszystkiego nie pamiętam, ale ja tu mam w punktach napisane monetyzacja wiedzy. Czyli w tym okresie, kiedy się uczymy tutaj, w tym miejscu, mamy swój rozwój. Czyli zaczęliśmy powoli działać. Co to znaczy? Jeśli nabyłeś tą wiedzę, to trzeba ją co zrobić? Uwaga, zmonetyzować. Co to znaczy? Znaczy to nic innego jak zarabiać kasę. Małą, większą, dużą, potężną. Monetyzacja wiedzy. Drugi punkt to jest wykorzystanie tej wiedzy w praktyce. No, podobny punkt, ale ważny, bo żeby zmonetyzować tą wiedzę, musicie ją wykorzystywać. Czyli znowu wracamy się do podstawowej rzeczy, która jest w pierwszym schodku. Ten pierwszy schodek mówi o tym, że tu musicie nabyć wiedzę, naukę. I zobaczcie, jak się urodzicie. Najpierw chodzicie do szkoły w waszym życiu, a później chodzicie gdzie? Do szkoły. Po co chodzicie do szkoły? Po to, żeby nabyć tą wiedzę. I słuchajcie, powiem wam tak, ja nie byłem dobrym uczniem. Mnie się na pewno nie chciało uczyć. Ale coś mi zostało w głowie. Później coś w następnych szkołach wyniosłem. Miałem też praktyki zawodowe i dzisiaj co? Mam potężną wiedzę z całego mojego życia, którą wam oczywiście chcę przekazywać. Ale najważniejsze jest to, że wy musicie chcieć pozyskiwać tą wiedzę. A po to są właśnie szkoły, żebyście wy chcieli pozyskiwać tą wiedzę i później co? Tą wiedzę wykorzystywać w praktyce. Co za tym idzie, monetyzujecie ją. Niby to takie proste, a wiecie jak ważne? Monetyzacja wiedzy, wykorzystywanie w praktyce. Następny punkt to jest rozwój i budowa swojego biznesu. Co to znaczy? No w tym czasie, kiedy tu macie ten rozwój, to co się dzieje? Zaczynacie wasz biznes coraz bardziej rozkręcać. Zaczynacie otwierać może jedną działalność, drugą, jedną spółkę, drugą spółkę. Zaczynacie się rozwijać. Tak jak kwiatki sadzicie, jest to mała cebulka.
Ale z tego nagle rośnie piękny kwiat. Rośnie, rośnie, rośnie. I wtedy jest ten rozwój, kiedy powstają nowe liście, nowe, nowe pnącza. Ta roślina się rozwija i wy tak samo. Wy tak samo. Z tej małej cebulki, gdzie tu jest ta nauka, rozwój, tam tak, wiedza skompensowana, nagle przetwarza się i się rozwijacie. Metoda kuli śnieżnej. Coraz więcej, coraz więcej i jeszcze coraz więcej. W tym czasie pozyskujecie nowych klientów. Też piszę, pozyskiwanie nowych klientów. Słuchajcie, właśnie jeśli już macie tą wiedzę, to ją wykorzystujecie dokładnie w ten sposób, że w tym czasie tutaj pozyskujecie nowych klientów, czy to klientów, od których kupujecie lub sprzedajecie z nimi, lub rozpoczynają nowy biznes, tam też pozyskiwacie nowych klientów lub sprzedawców handlujących, cokolwiek robicie. Nieważne co. Ja jestem zwolennikiem jedną rzecz. Przysłowie mówi, nie wkładaj wszystkich jaj do jednego gniazda, więc ja osobiście zawsze, absolutnie zawsze robiłem 2 lub 3 biznesy, bo gdyby jeden coś nie halo, to drugi działał dobrze i zawsze działało to. Ja osobiście zawsze jestem metodą trójnogi, czyli mam jeszcze trzecią nogę, która pozwala mi nie przewrócić się w żadnym kierunku. Pamiętajcie, jeśli człowiek stoi tak, ma dwie nogi, to jeszcze można go przerzucić do przodu lub do tyłu, ale na bok już ciężko. A jak mają trzy nogi, to nawet do tyłu mi nie przewrócisz, bo bardzo, bardzo ciężko. Więc ja jestem zwolennikiem prowadzenia nawet trzech biznesów, które są w jakiś sposób, uwaga, powiązane. Bo dzięki temu, prowadząc jedną księgowość, masz na przykład wszystkie firmy powiązane, bo to ty tym kierujesz. Sposobów może być różnych biznesów, ale można je... Przykład, ktoś prowadzi salon samochodowy, ale może prowadzić równocześnie ubezpieczenia. Czego? Dokładnie tych samochodów, które sprzedaje. Proste. Na przykład. I w tym samym czasie, kiedy pozyskujesz nowych klientów, powinieneś robić jeszcze jedną rzecz. Absolutnie. Uwaga. Pozyskiwać nową wiedzę. Nową. Ponieważ świat biegnie szybko i cały czas dąży do jakiegoś nowych rzeczy. Popatrzcie, co było 10 lat temu, co było 20 lat temu. No nie było jakiegoś internetu, nie było komórek, tak jak komputerów dzisiaj. Dzisiaj komórka zastępuje komputer, a 20 lat temu to jakiś kosmos. Tak szybko biegnie, więc wiedzę musicie nabywać i techniczną, i na temat podatków, prawa i biznesu, żeby się rozwijać. Przez rozwój rozumiem też to, że pozyskujecie nową wiedzę od klientów, od ludzi, których możecie obserwować i patrzeć, jak oni to robią.
Słuchając mnie, też patrzysz, jak ja to robię. Droga była dokładnie taka sama. Następnym punktem, to mamy na czerwono, jest tak zwana, i to już jest fajne, stabilizacja. To jest fajne. Słuchajcie, w tym punkcie sobie też mam napisane parę punkcików, na co bym chciał zwrócić. Co się w tym dzieje w tym czasie, kiedy macie stabilizację. Fajnie, nie? Patrzcie, tu żeście się uczyli, szkoła podstawowa, tu nagle życie zawodowe, swój biznesik się kręci i tak dalej i nagle się okazuje co? Że macie stabilizację. Wasz biznes jest stabilny. Działacie, zarabiacie kasę, inwestujecie, myślicie, fantastycznie się dzieje. Mam czas dla siebie, mam czas dla rodziny, ale jeszcze pracuję, bo działasz cały czas, bo cały czas czujesz, że powinieneś, uwaga, się jeszcze bardziej rozwijać i działać. Najważniejsze jest, żeby Twój biznes już nie upadł. Był tak mocny, tak fantastyczny, prężny, że nie ma siły, żeby jakaś konkurencja Cię wykopała z tego biznesu. I na co tu zwracamy uwagę? Utrzymanie i ugruntowanie prowadzonej przedsiębiorczości. Czyli patrzysz na konkurencję, co robi i tak dalej. Patrzysz, że oni ci nie doganiają, albo ty ich jeszcze trochę doganiasz, ale masz stałych klientów, stała kasa, zarabiasz, jest ci dobrze, miło. Patrzysz wstecz, mówisz, kurczę, jak dobrze, że posłuchałem tego pana Mirka, bo on mnie zmotywował do czego, żeby dzisiaj być w stabilnej firmie i być jeszcze co? Właścicielem tej firmy. Ponieważ ileś lat temu pracowałeś u kogoś na jego firmę, a dzisiaj ona jest twoja. Dalej co? <laughs> Wiecie co, ja mając stabilizację w tym punkcie, kiedy byłem, dalej poszukiwałem nowych klientów. Dlaczego? Skoro miałem stabilne, to po co nowych klientów, nowe pomysły? No bo przysłowie mówi, jak stoisz, to uwaga, się cofasz. Co to znaczy? Jeśli staniesz, to zauważ, wszyscy inni poszli do przodu i nagle, jeśli ty jesteś na początku peletonu, na przykład kolarskiego, to wszyscy odjechali, bo ty się zatrzymałeś. Co to daje? Że świat poszedł do przodu, a ty stanąłeś i nagle się okazuje, że już z sobą nikt nie robi biznesu, więc musisz to robić. Jest stabilizacja, biznes jest dobry, ale cały czas szukasz nowych klientów, bo on się musi kręcić. Następny punkt. W tym czasie, kiedy jesteś stabilny, ja to nazywam poszukiwanie sposobu do automatyzacji Twojego biznesu. Co to znaczy? To jest już podejście przed ostatnim schodem tutaj.
żeby się znaleźć w tym miejscu. Zauważ, co cały czas mówię. To ty robisz, to ty robisz, to ty robisz. Sposobem na automatyzację twojego biznesu jest przekazanie tego biznesu innej osobie. Trudne. Zdaję sobie sprawę, że trudne. Ale najlepsze, co może być. Jeśli jesteś ojcem, matką, to naturalnie jest, że przekazujesz ten biznes komuś innemu. Co to znaczy? Że automatycznie ty zlecasz tą pracę komuś innemu. To jest twoja rodzina, ale w moim wypadku ja dużą część biznesu oddałem osobom obcym, które dzisiaj fantastycznie pracują na ten biznes i uwaga, i otwieram ich własny biznes. Pomagam im w rozwoju własnego biznesu. Na moim gruncie moich biznesów budują swój własny biznes. Co to znaczy? Słuchajcie, tortu biznesowego jest tak dużo, że absolutnie jest się czym podzielić. Moja filozofia jest taka. Daj drugiemu zarobić, to i ty zarobisz. Więc naturalnie, jeśli wejdziesz, dasz to <clears throat> swoim dzieciom, to uważam, prędzej czy później ten biznes zostanie przekazany komuś innemu. Ale musisz myśleć ogólnie, jak przestać pracować. Jak dojść do następnego schodka, gdzie ja to nazwałem sukces wolności. <laughs> Słuchajcie, i moim zdaniem to jest cel waszej wędrówki biznesowej. <clears throat> Żeby byliście mieć taką stabilną firmę, kiedy możecie zautomatyzować, czyli przenieść waszą pracę i przekazać innym, a wy macie sukces wolności. Słuchajcie, co to znaczy sukces wolności? <laughs> W moim wypadku tak jest. Kontrolowanie i czerpanie zysków z firm i z przedsiębiorstw. Czyli jestem sobie tutaj, narysuję siebie, a narysuję sobie na niebiesko i sobie patrzę wstecz na wszystko, jak się dzieje, co nie znaczy, że muszę pracować. Oczywiście pomagam im, doradzam im i tak dalej, ale to inne osoby prowadzą ten mój biznes. Co się dzieje wtedy? Masz sukces wolności. I wierzcie mi, poznaję takie osoby, które latają sobie helikopterami, latają sobie po świecie, bo ich biznes jest przekazany innym osobom. I niekoniecznie musi to być rodzina, wierzcie mi, to mogą być osoby obce. Pozwólcie im zarabiać, pozwólcie się im rozwijać, dajcie im namiastkę, że też do czegoś mogą dojść i będą dla Was pracować.
Tak, będą pracować i to będą ciężko pracować, bo nie każdy da im taką szansę na swój rozwój biznesu. Kontrola do tyłu, patrzysz tylko i patrzysz, jak ci kasa rośnie i sobie zarabiasz i się cieszysz, że możesz dzisiaj być na tej górze i nie musisz pracować, bo zautomatyzowałeś sobie, przerzuciłeś na kogoś swoją pracę. Dalej mówię, w tym samym czasie ja mam tak, słuchajcie, kiedy jestem tutaj, patrzę sobie do tyłu, co ja robię dalej? Dalej znowu mówię, rozwój i poszerzenie relacji osobistej i wiedzy. Poznawając nowych ludzi, mając więcej czasu, człowiek patrzy, jak ktoś osiągnął jeszcze więcej. Co za tym idzie, że znowu dalej się człowiek uczy i patrzy, że można jeszcze zrobić wyżej, można jeszcze tam wyżej do góry iść. Można mieć helikopter, samolot, nie wiem, co tam wymyślicie jeszcze, w zależności w jakiej skali kto co robi, ale można mieć więcej. Pamiętajcie jedna rzecz, macie już stabilną firmę, macie sukces wolności i możecie sobie na to, uwaga, pozwolić. Bo macie swój czas, macie swój status społeczny, gdzie mówię, osiągnęliście bogactwo, macie zdrowie i macie, uwaga, wspaniałe relacje z nowymi osobami. Jesteście bardzo wysoko na szczeblu biznesu, jesteście bardzo wysoko. Ale pamiętajcie, gdzieście zaczynali. Nauka, rozwój i wiedza. Pamiętacie? Co za tym idzie jeszcze? Dalej jeszcze powiem, realizacja pasji i hobby. To też jest ważne, bo w tym czasie, słuchajcie, jeśli mój kolega <laughs> zaczął lubić grać w golfa, chodzi sobie i piłeczkę odbija. No, realizacja pasji i hobby. Nigdy nie miał na to czasu. Teraz ma czas. Bije sobie piłeczkę. Szkoda, że nie ja, ale mam nadzieję, że kiedyś się w golfa nauczę. Poznaje nowych ludzi, czyli nowe relacje nawiązuje. Poznając tych nowych ludzi, dalej się uczy, wymienia informacje i jest fantastycznie. Punkt czwarty. Dzielenie się wiedzą i sukcesami. Słuchajcie, to jest to, co ja robię. Ja osiągając sukces wolności, postanowiłem, że będę się tym dzielił. Mam czas, mam czas i chcę to robić, więc to robię. Dzielę się moją wolnością, dzielę się moją wiedzą i co? I jest to fajne. Sprawia mi to hobby, sprawia mi to frajdę. Jest to moje hobby. I ostatni punkt to jest realizacja marzeń. Jeśli w tym czasie postanowisz, że chcesz lecieć na księżyc, zrób to. Ważną rzeczą jest jeszcze jedna rzecz, którą powiedziałem tu na początku. Tu jest oś czasu. Tu jest oś czasu.
I tu biegnie wasz absolutnie czas. Zauważcie, że w tym czasie pozyskaliście jedną fantastyczną rzecz. Od początku i całym czasem tu jest jedna rzecz. Co to jest za linia? Zrobię ją dwukolorowo, żebyście to widzieli. Co tu osiągacie? Co to jest? Słuchajcie, wiecie co to jest? To jest wiedza. W całym tym waszym życiu, w życiu zawodowym, prywatnym i tak dalej, ucieka wam czas, który macie w życiu przeznaczony dla was, ale w całym czasie, czym wasza wiedza jest większa, powoduje to, że możecie przechodzić na kolejne szczeble schodów. Pokonywać, raz, dwa, trzy dalej i tak dalej. Ponieważ wasza wiedza powoduje to, że potraficie przekształcić tą wiedzę i działania na osiągnięcie kolejnego sukcesu i spowodowanie, że dzięki temu znajdziecie się w sukcesie wolności na samym szczycie, a tam jest tylko fantastyczna sprawa, gdzie osiągacie swój sukces i sprawiacie, że właściwie jesteście niezależni, możecie robić wszystko to, co chcecie uzyskać w życiu. Mam nadzieję, że to zrozumieliście. Jeśli nie, to puśćcie sobie to jeszcze raz i przemyślcie to, czy mówię dobrze. Jeśli tak, łapka w górę, dajcie subskrypcję, bo mi są potrzebne zawsze. Dajcie komentarze, pytania, dołączcie do grupy Biznes to my, warsztaty i szkolenia, gdzie zachęcam do pozyskiwania wiedzy online, gdzie tam będę się kontaktował z tymi wszystkimi ludźmi. I co? No i do zobaczenia. Przemyślcie to dokładnie i zadajcie sobie zawsze te pytania, które ostatnio cały czas daję. A co, jeśli się uda? Cześć!